Witam Was wszystkich serdecznie. Faza ligowa Ligi Konferencji Europy dobiegła końca. Polskie drużyny rozegrały w niej wczoraj ostatnie spotkania. Jagiellonia Białystok bezbramkowo zremisowała z Olimpią Lublana, a Legia Warszawa 3-1 przegrała w Szwecji z Djurgården. Ja nazywam się Maciej Skucha, a w tym filmie przede wszystkim sporo na temat meczu Jagiellonii Białystok, gdyż wczoraj przede wszystkim to spotkanie śledziłem. Też kilka słów na temat meczu Legii Warszawa, rankingu UEFA i też rywali polskich drużyn w europejskich pucharach na wiosnę. Na samym wstępie jednak wielka prośba do Was o łapkę w górę. Jeśli ją zostawicie, no to ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców i przez to naprawdę bardzo mi pomożecie i zachęcam też do subskrypcji, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. A partnerem tego kanału jest Pokój Typerów, który poleca Superbet, oferujący bonus w wysokości 200 zł za zwycięzcę meczu Barcelona-Atletico Madryt. Szczegóły znajdziecie w komentarzu. Zacznę od tego spotkania Jagiellonii Białystok z Olimpią Lublana, które zakończyło się bezbramkowym remisem bardzo niefortunnym, ze względu na to, że to dało Jagiellonii 9. miejsce w fazie ligowej Ligi Konferencji Europy, także pierwsze, które zmusza do gry w barażach. Przez moment Jagiellonia nawet podczas tego spotkania z Olimpią Lublana była na miejscu 8, gdy Cercle Brugge przegrywało swoje spotkanie z Başakşehirem, natomiast później Cercle wyrównało, wyrzuciło Jagiellonię poza top 8, natomiast trzeba przyznać, że Jagiellonia też tym spotkaniem sobie za bardzo w tej sytuacji nie pomogła. Nie było to nad wyraz emocjonujące spotkanie. Oba zespoły dosyć długo się czytały, tak jakby nie chciały się otworzyć. Był to mecz dosyć zamknięty. Brakowało mi troszeczkę odważniejszej Jagiellonii Białystok w ofensywie. Jagiellonia w tym spotkaniu wykreowała sobie dosyć mało sytuacji. Ich expected goals wyniosło 0,59, co jak na ofensywnie grający zespół jest niskim wynikiem. Oczywiście defensywa Olimpii Lublana była bardzo dobrze dysponowana, jak na przestrzeni całego sezonu. Nie dopuszczała też Jagiellonii do tych sytuacji, natomiast i tak tych wygenerowanych było dosyć mało, tych wykreowanych było naprawdę niewiele. W drugiej połowie expected goals Jagiellonii wynosiło zaledwie 0,02, a co ciekawe, generalnie na przestrzeni całego spotkania expected goals akcji wynosiło zaledwie 0,05. Jagiellonia największe zagrożenie stanowiła po stałych fragmentach gry. Uderzenie Stojinovicia na samym początku tego spotkania stanowiło takie największe zagrożenie dla bramki Mateusza Widołszka. No i też stały fragment gry, uderzenie Nene zza pola karnego. To były najlepsze sytuacje Jagiellonii w tym spotkaniu. Bardzo słabe zawody rozegrał Jesus Imaz, który w tym meczu nie oddał strzału, też nie wszedł ani razu w dribbling, zaliczył aż 11 strat, notował bardzo dużo niedokładności, też nie był to mecz na Afimico Pululu, który w ofensywie miał tylko pojedyncze momenty, też grał dosyć ostro, wręcz momentami brutalnie. Najwięcej razy spośród wszystkich piłkarzy Jagiellonii faulował rywala w tym spotkaniu, notował też dużo nieudanych zagrań i też trzeba przyznać, że Christopher Hansen i Lamin Diaby Fadiga nie wnieśli zbyt wiele do ofensywnej gry Jagiellonii Białystok. Mało wykreowanych sytuacji przez tą czwórkę. Dużo niedokładności, dużo takiej niechlujności ze strony tych zawodników. Ofensywa Jagiellonii w tym spotkaniu nie mogła się podobać. I nie bez powodu Jagiellonia kreowała sobie tak mało sytuacji. W grze podopiecznych trenera Siemieńca było bardzo dużo niedokładności, przede wszystkim w dośrodkowaniach, gdyż Jagiellonia w tym meczu sześciokrotnie wrzucała, ani razu celnie, do tego wygrywała mniej pojedynków od przeciwnika, zaledwie 45% i miała też problem z celnym podaniem do przodu. Celność tych zagrań wynosiła zaledwie 67%, zwykle jest to około 80%. W przypadku Jagiellonii szwankowała ta dokładność przy tej trzeciej tercji, no i te ataki Jagiellonii zwykle były nieudane. Niewiele do gry Jagiellonii Białystok wnieśli też zmiennicy, przede wszystkim Darko Czurlinow, który dostał całkiem sporo czasu, a nie zanotował nawet kontaktu z piłką w polu karnym przeciwnika. Miał 5 na 10 celnych podań, tylko jeden udany dribbling, do tego nie wrzucił ani razu na pole karne, nie obsłużył partnera z zespołu, też nie było to udane wejście Mikiego Villara, który raz wszedł w dribbling, no i ten był nieudany, wygrał tylko 2 na 7 pojedynków, też nie zanotował kontaktu z piłką w polu karnym rywala. Zarówno Miki Villar, jak i Darko Czurlinow niewiele wnieśli do gry ofensywnej Jagiellonii Białystok. W defensywie Jagiellonii też idealnie nie było. Olimpia potrafiła stworzyć sobie sytuacje, może nie były one ultra klarowne, natomiast według tego współczynnika expected goals Olimpia powinna trafić do siatki, gdyż ten wyniósł nieco ponad 1. Błędy w defensywie popełniali Skrzypczak czy też Saczek, natomiast można było znaleźć pewne pozytywy w grze defensywnej Jagiellonii Białystok. Trzeba za to spotkanie pochwalić Cezarego Polaka, który otrzymał swoją szansę pod nieobecność Moutinho i trzeba przyznać, że ją wykorzystał. Oczywiście czasem brakowało pewnej aktywności w ofensywie, natomiast w defensywie spisał się praktycznie bez zarzutu. Nie tylko wygrywał te swoje pojedynki, ale też asekurował kolegów z drużyny. W tym meczu zanotował 6 przechwytów, co jest czwartym wynikiem spośród wszystkich piłkarzy Jagiellonii, aż 8 wybić. Najlepszy wynik w Jadze. Do tego wygrał wszystkie pojedynki w powietrzu, gdyż aż 3 na 3, co jest drugim wynikiem spośród wszystkich piłkarzy Jagiellonii Białystok. Na pewno ten występ w jego wykonaniu napawa optymizmem w kontekście rundy wiosennej. I też dobre spotkanie między słupkami zaliczył Sławomir Abramowicz, który według tego współczynnika oczekiwanych straconych bramek powinien gola stracić, tak jednak nie było. Zanotował 4 dobre interwencje Sławomir Abramowicz w tym spotkaniu. W wyjściach też był raczej pewny, raz zdarzyło mu się wyjść tak właśnie niepewnie, natomiast później uratował go Cezary Polak, także obaj panowie dobrze się uzupełniali. Także są plusy tego spotkania w wykonaniu Jagiellonii Białystok. Oczywiście tych nieco bardziej negatywnych stron jest nieco więcej, no bo to nie był dobry mecz Jagiellonii. Było widać, że jest już troszeczkę na oparach. To był 32 mecz Jagiellonii Białystok w tej rundzie i było widać to zmęczenie całym tym sezonem. I co prawda 9. miejsce w fazie ligowej Ligi Konferencji Europy. Każdy kibic Jagiellonii Białystok pewnie przed tymi rozgrywkami brałby w ciemno, ale zważywszy na okoliczności pozostaje pewien niedosyt. Takiego chyba nie ma w przypadku Legii Warszawa.
która pomimo porażki z Djurgården w Szwecji 3-1 i tak zajęła miejsce w czołowej ósemce, zajęła siódmą lokatę, no i nie będzie musiała grać barażu na sam początek rundy wiosennej. Pewnie ten niedosyt byłby większy, jeśli tak zakończyłoby się to spotkanie z Vinagre, Augustyniakiem, Kapustką i też Pankowem w składzie. Tych piłkarzy jednak zabrakło, więc te oczekiwania przed tym meczem Legii Warszawa też były nieco stonowane. Tego spotkania nie miałem możliwości obejrzeć na żywo, gdyż wszystkie mecze wczoraj Ligi Konferencji Europy były rozgrywane w tym samym momencie. Osobiście relacjonowałem spotkanie Jagiellonii Białystok z Olimpią Lublana na kanale Żyjemy Futbolem. Zapraszam serdecznie, jeśli chcecie posłuchać mojego komentarza do meczów Ekstraklasy i jak widać nie tylko, dlatego też kilka słów zaledwie na temat tego spotkania Legii Warszawa, które postarałem się pokrótce nadrobić. Przed tym spotkaniem zwracałem uwagę na to, że Djurgården to drużyna, która potrafi uderzyć się z dystansu. W tej kampanii Ligi Szwedzkiej strzeliła tak 11 bramek, co było drugim najwyższym wynikiem w lidze szwedzkiej. No i to się sprawdziło, gdyż również w tym meczu Djurgården dwukrotnie trafiło do siatki po uderzeniach spoza pola karnego. Brakowało w tych sytuacjach doskoku, troszeczkę brakowało Augustyniaka, który byłby w stanie zaasekurować tę strefę boiska. Też zabrakło Pankowa, który mógłby wyskoczyć do tych piłkarzy. Było właśnie w takich pojedynczych momentach widać braki kadrowe w Legii Warszawa. Końcówka meczu była już jaka była. Legia miała pewny awans, gdyż zakończyły się inne spotkania, gdyż też ten mecz był nieco przedłużony ze względu na tę przerwę, która miała miejsce na samym początku tego spotkania. Mecz był przerwany ze względu na to, że kibice Djurgården odpalili środki pirotechniczne w zamkniętym obiekcie, no i ciężko było ten dym wywiać ze stadionu, kolokwialnie rzecz ujmując, dlatego też sama końcówka była już jaka była, weszli głównie rezerwowi. Generalnie, gdy spojrzymy sobie na ten skład Legii Warszawa, to trochę właśnie był taki rezerwowy, dlatego też te nastroje, te oczekiwania wobec Legii Warszawa przed tym meczem były tak stonowane. Legia Warszawa wykonała swoje zadanie, może w dwóch ostatnich meczach przegrała, natomiast tymi czterema pierwszyma wypracowała sobie taką zaliczkę, że miała po prostu może niepewny, ale wielce prawdopodobny awans do top 8, nawet w przypadku tych dwóch porażek w dwóch ostatnich kolejkach. Oczywiście w tych czterech ostatnich meczach polskich drużyn w pucharach polskie zespoły zdobyły zaledwie jeden punkt. Jagiellonia otarła się o top 8, więc pozostaje pewien niedosyt. Natomiast i tak generalnie tę całą jesień polskich drużyn w europejskich pucharach należy ocenić pozytywnie. Legia skończyła w top 8, więc nie musi grać się w barażach, od razu zagra w 1/8 Ligi Konferencji Europy. Jagiellonia Białystok była bardzo blisko tego, aby też to osiągnąć, gdyż zajęła 9. miejsce w tabeli. Oczywiście te ostatnie mecze idealne nie były. Polskie zespoły już dogrywały na końcówce sił te spotkania, gdyż miały swoje przede wszystkim problemy kadrowe, ale pewnie też fizyczne, gdyż rozegrać tyle spotkań podczas jednej rundy w polskich warunkach to naprawdę spory wyczyn. Dlatego też generalnie tę jesień polskich drużyn w europejskich pucharach należy ocenić pozytywnie. Dwa polskie zespoły będą grały w pucharach na wiosnę. No myślę, że we wrześniu taki scenariusz brałoby się w ciemno. Tym bardziej, że Jagiellonia Białystok w tej 1/16 absolutnie nie jest bez szans. Tam zmierzy się albo z Molde, albo z TSC Baczką Topolą. Z Molde się już mierzyło i wygrało tam to spotkanie. TSC, jak pokazała Legia, też nie jest jakimś wybitnym rywalem, także Jagiellonia Białystok w tej 1/16 być może będzie nawet faworytem. Później Jagiellonia Białystok zmierzy się albo z Legią Warszawa, także istnieje szansa, że będziemy mieli polski pojedynek w 1/8, albo z Cercle Brugge. Wszystko zależy od losowania. To losowanie akurat dopiero na wiosnę. A Legia Warszawa w 1/8 zmierzy się ze zwycięzcą jednej z dwóch par. Oczywiście ta pierwsza to starcie Jagiellonii Białystok z którąś z drużyn Molde Baczka Topola, natomiast zarówno Molde, jak i Baczka Topola mogą zmierzyć się z Shamrock Rovers, także z tymi rywalami może zagrać Legia Warszawa w 1/8. Więcej o samych rywalach polskich drużyn w europejskich pucharach dopiero na wiosnę, natomiast dzisiaj losowanie barażów, także poznamy rywala Jagiellonii Białystok. Być może gdy oglądacie już ten materiał, to go znacie. Na pewno lepszym przeciwnikiem byłaby TSC Baczka Topola, gdyż Molde wydaje się być nieco bardziej takim renomowanym rywalem, który oczywiście przegrał z Jagiellonią, natomiast pewnie będzie chciał się zrewanżować, więc pewnie lepiej byłoby wylosować drużynę z Serbii. A teraz przejdźmy do rankingu UEFA, w którym Polska awansowała na 17. lokatę, przeskoczyła Izrael, dołożyła wczoraj rzecz jasna Jagiellonia 0,25 punkta za remis, ale również Legia dołożyła 2,5 punkta za siódme miejsce, no i też pół punkta za awans do 1/8. Jagiellonia dołożyła za to 2 punkty za dziewiąte miejsce w Lidze Konferencji Europy. Te bonusowe punkty dzieli się przez 4, a więc tyle, ile wyniosła ilość polskich drużyn w eliminacjach europejskich pucharów i dodaje do rankingu UEFA, a więc łącznie Polska dodała wczoraj 1,5 punkta. Polska przeskoczyła zatem Izrael, wskakując na 17. pozycję, no i też zmniejszyła stratę do top 15. Goni Danię, goni też Szkocję i wiosną pewnie powalczy o top 15, które w sezonie 2026-27 dałoby możliwość dwóm polskim zespołom eliminacji Ligi Mistrzów i ogólnie 5 eliminacji europejskich pucharów, zatem jest o co walczyć. Także pomimo tego, że Legia Warszawa wczoraj przegrała, a Jagiellonia Białystok zremisowała i wypadła z ósemki, to te nastroje w polskich domach mogą być naprawdę dobre, gdyż będziemy obserwować dwa polskie zespoły na wiosnę w europejskich pucharach. Kto wie, być może Jagiellonia trafi na TSC Baczką Topole i w tym spotkaniu byłaby faworytem w 1/16. Jest też awans w rankingu UEFA. No to była udana jesień polskich drużyn w europejskich pucharach i oby wiosna była podobna. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, co wy sądzicie na temat tych wczorajszych występów polskich drużyn w europejskich pucharach, no i też całego występu zarówno Jagiellonii, jak i Legii w fazie ligowej Ligi Konferencji Europy. Dajcie znać rzecz jasna w komentarzach, a ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Jeśli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców i przez to naprawdę bardzo mi pomożecie. Zachęcam też rzecz jasna do subskrypcji tego kanału, aby kolejnych takich filmów Nie ominąć. Zapraszam też do wszystkich linków w opisie, tam moje wszystkie social media, no i też Patronite, jeśli chcielibyście wesprzeć moją działalność, to zapraszam serdecznie. Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia.